Witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Raków Częstochowa zmierzy się z Górnikiem Zabrze.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Musiolik. I mamy jedenastkę Rakowa Częstochowa. A tak prezentuje się pierwsza jedenastka Górnika Zabrze. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Co teraz? Ależ było blisko szczęścia. Słupek. Tak jest! Bramka! Ależ pięknie nam się przywitała.
Mamy powtórkę. Dobra, szybka reakcja i świetne ustawienie pozwalają sprawnie dobić tę odbitą piłkę. Co za pewność w wykończeniu.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Podolski. No i po ataku. Dobra interwencja. Łukasz Zwoliński. No i teraz zrobił prezent rywalom. Łukasz Zwoliński. Świetnie teraz to zablokował. Rasak. Cudowna piłka, spójrzmy. No powiedzmy szczerze, dało się to lepiej rozegrać. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów.
Rasak. Musiolik. Piłkę dostał Musiolik. Sędzia gwiżdże. Wolny z tej pozycji będzie groźny. Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej. Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika.
No, sporo szczęścia teraz miał golkiper. To powinien być gol wyrównujący. Ale piłka jednak odbija się od bramki i gola nie ma, a rywale wciąż gonią wynik.
Ale wygląda na to, że chcą próbować do skutku. Piłka znowu w ich posiadaniu. Strata piłki, szkoda. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. I udało się zablokować. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Tu może zrobić się groźnie. Co znaczy dobre ustawienie? Nie ma bramki. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Wrzuca w okolice 11 metra. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Da im teraz remis. Dobra teraz obrona bramkarza. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał, nie zmusił bramkarza do wysiłku.
Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. Zawodnik Rakowa faulowany, ale sędzia nie przerywa gry. I jeszcze raz blokuje strzał. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do 2 trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Brawo, fenomenalna interwencja. Faulowany jeden z Zabrzan, ale sędzia stosuje korzyść. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Ze skrzydła w szesnastkę. I nie ma wyrównania teraz.
Ależ to była okazja, Tomku, lepszej mogą już w tym meczu nie mieć.
A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. Oj, błąd! Bramkarz nie może tak oddawać piłki. No i Górnik Zabrze coraz bliżej bramki rywala. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Wiedzą to kibice, wie drużyna. Zwycięstwo jest tuż, tuż, ale przewaga minimalna. Co im wróżysz w końcówce, Jacku?
Wydaje się, że wynik 1-0 to nie jest szczyt ich marzeń. Na pewno jest w zespole niedosyt, ale zostało jeszcze parę minut. Można pokusić się o jakąś składną akcję i wykończyć ją strzałem. Ważne, aby formacja defensywna nie straciła koncentracji, bo to mogłoby być niebezpieczne.
Fran Tudor cofa na przedpole. A więc już wiadomo, jeszcze 2 minuty będziemy oglądać zmagania na boisku. Dobra presja teraz, mają piłkę. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa.